Cześć, siemano, witam was wszystkich. Kolejny odcinek Twierdzy Stronghold Crusader. Dalej wici wojenne, teraz misja Antiochia oblężenie. Yy, tu nie patrzcie, ponieważ grałem, jednak nie nagrało mi się. Błąd w nagrywaniu był, więc musimy na nowo. Niestety całe dwadzieścia minut poszło na marne, słuchajmy.
Antiochia jest silnie ufortyfikowana i trudna do oblegania. Na szczęście krzyżowcy mają w mieście szpiega. Dzięki jego staraniom niewielki odcinek murów pozostawiono bez obrońców i to właśnie tędy nasze wojska wkroczą do miasta.
No, nasze, woj nasze wojska wkroczą do miasta.
Silna armia turecka nadciąga. Musisz szybko rozstawić ludzi na blankach i wieżach. Szlaki handlowe i zaopatrzeniowe zostały odcięte. Twoje ograniczone zapasy muszą ci wystarczyć. Potrzeba będzie silnej wiary, aby utrzymać Antiochię.
Antiochię musimy utrzymać. No, co prawda już to nagrałem, więc wiem, jak tu się posługiwać, ale wy nie wiecie, więc tak. Um, pierwsze co najważniejsze w sumie to, no wiadomo, jakieś tam jedzenie, żeby było.
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
Drwale. Zróbmy teraz czterech.
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
Przedtem zrobiłem trzech. Budynki. Budynki najważniejsze. Ustawmy sobie cztery. Cztery budynki. Mm. Ustawmy sobie tak. No i żeby tam od razu już jakichś tam prostych łuczników robiło. No, dwóch łuczarzy zróbmy. Oni ich nie maszerują.
Możesz na nas liczyć.
Jakieś polecenia?
Czekamy na rozkazy.
Nie no, aż tylu to nie.
Tak?
Pierw chyba będą z tej strony atakowali.
Wyruszamy. Łucznicy w gotowości.
Więc ustawię ich sobie.
Mój łuk będzie ci służył.
Chodźcie tu.
Już tam zmierzamy.
Chodź, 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 chodź. Tu czterech jest, to tu.
Mój panie.
A tych dwóch...
Jakieś polecenia?
Mm, może tu dajmy.
Ruszamy natychmiast.
Może coś to da.
Czekamy na rozkazy.
Już za bardzo nie pamiętam dokładnie, gdzie to było.
Wyruszamy.
Dokąd idziemy?
Wiem, że najlepiej wojska.
Zawsze gotowi.
Te waleczne tutaj sobie ustawić. No, te waleczne. <laughs> No, takich na przykład włóczników, czy kogoś tam.
Dokąd tym razem?
Hmm. No i po powinno wszystko lecieć. Prędkość mam na dziewięćdziesiąt, więc jest ok. Myślałem też nad tym przed chwilą, czy sobie nie zrobić yy, kopalni żelaza. Jednak, tak szczerze mówiąc, to więcej włóczników da radę.
Niewielka grupa żołnierzy arabskich zmierza w kierunku naszego zamku.
Powinna dać radę, przynajmniej.
Czekamy na rozkazy. Tak? Już tam zmierzamy.
Ustawmy ich na mury. Chodźcie tutaj, moje ziomki.
Ruszamy natychmiast.
Ziomki, poziomki. Hmm. Pusto jest jak na razie. To dobry znak.
Bardzo dobry. Aha, nie mam drewna, nie no super.
Arabskie wojska atakują.
Atakują z której strony? Aha, z tej strony.
Łucznicy w gotowości. Wyruszamy.
A to ja nieprzygotowany byłem na nich.
Mój łuk będzie ci służył.
A tu mnie zaskoczyli. Tylko z jednej strony? Chyba tak. Na szczęście. No moi łucznicy powinni sobie dać radę. Z wieży.
Panie, jakieś polecenia?
No. Tego ziomka powinni, powinniśmy jakoś zabić. No, ginie. Ginie sobie. Nawet szybko. Kurczę. Bardzo szybko. Nam tu prawie już umarł. Umarnął.
O!
No.
Bułka z masłem.
Szybciej.
Nie ma to pestka.
Czy oni go zabiją? Yy, chyba nie. <laughs> No, to porobieni.
Możesz na nas liczyć.
Bramę można otworzyć.
Czekamy na rozkazy.
Potrzeba nam
Broni, ser.
Łuczników dalej robić.
Czekamy na rozkazy.
Może teraz z tej strony chyba będą atakowali.
Już tam zmierzamy. Tak?
Więc tutaj sobie tak ustawimy.
Ruszamy natychmiast.
Drewno chyba jest. Oby było. czterdzieści to bardzo dobrze. W sumie dwóch mm, tych grotników nam wystarczy. Grotnicy. Hmm, zbrojni byli dobrzy, jednak oni są drożsi i to kosztuje. Więc musiałbym co najmniej ustawić sobie dwie, żeby to jakoś sensownie działało. I mógłbym to teraz zrobić, ale nie widzę w tym sensu. Więc na razie sobie zostawmy. Tu jakoś sobie tam radzą. Co bym tu mógł? Kaplicę mógłbym jeszcze jedną zrobić, ale nie potrzebuję raczej jej.
Czekamy na rozkazy.
Możesz na nas liczyć.
No, już pierwsze jednostki.
Łucznicy w gotowości.
Pierwsze jakieś jednostki
Wyruszamy.
Dokąd idziemy?
bojowe są.
Zawsze gotowi.
Naziemne. No to teraz czekajmy na te jeszcze dwa naloty tych wojsk arabskich.
Dokąd tym razem?
Tutaj już nie będę ucinał, ta misja trwa tak około dziesięć do piętnastu minut, więc taki jeden odcinek na pewno starczy, będzie odpowiedni. No, więc jeżeli wam się to podoba, to możecie dać łapkę w górę. Możecie napisać jakiś nick, znaczy jakiś swój nick, abym sobie z wami pograł, bo też jestem chętny na takie różne gry. Wiadomo, nie jestem jakiś najlepszy, więc jak coś, to macie szansę i to spore ze mną.
No, także piszcie.
Czekamy na rozkazy.
Ja na pewno pogram z wami.
Mój łuk będzie ci służył. Już tam zmierzamy.
Możesz na nas liczyć.
Potrzeba nam broni, ser.
Powiedz tylko, co mamy zrobić.
Może nie aż tylu. Chodźcie może lepiej tutaj do zamku.
No to yy, możesz na nas liczyć.
Z tego co pamiętam, to oni wbijają się przez tą, przez tą wieżę. Takich czterech tu powinno wystarczyć.
Dokąd idziemy? Zawsze gotowi.
Czterech albo może chociaż sześciu.
Dokąd tym razem? Powiedz tylko, co mamy zrobić.
No, jakieś wojsko. Już jest lepsze. No, des-, desek naróbmy. Łuczników też bardzo sporo. No i jakoś to leci. Drugi łucznik kolejny. Jak dobrze pamiętam, to około nawet dwudziestu łuczników powinno dać radę, więc jest easy.
Czekamy na rozkazy. Mój panie! Ruszamy natychmiast.
A z tego co ja widzę, mam akurat dwudziestu już, więc będzie easy.
Jakieś polecenia?
No, włóczników sobie jeszcze naróbmy, bo to zawsze jakieś kolejne wojsko, które pomoże przy zwyciężeniu tamtych arabskich wojsk.
Mieszkańcy położonych dalej wiosek widzieli oddział wojsk arabskich, który zmierzał w tę stronę.
O, już mhm, zmierzał w naszą stronę. Bardzo mnie to cieszy, że tak szybko. No, ośmiu już mogę łuczników. Bardzo szybko robią, więc to jest wielki plus. Łuczarze zrobią dwa łuki, a oni zrobią osiem pik, czy w, o nie, włóczni.
Arabskie wojska atakują.
Tak, bo piki to jest coś innego. Z której strony? Aha, z tej samej. No to trochę fail.
Czekamy na rozkazy. Tak?
Tak? Idź tam.
Wyruszamy. Łucznicy w gotowości.
Idźcie, idźcie.
Czekamy na rozkazy. Mój łuk będzie ci służył.
Powinniście dać radę. O tylu łuczników to jest czym szpanować.
Ludzie opuszczają zamek.
Opuszczają? Nie, nie opuszczają. Jeszcze się trzymajcie ze mną, ziomeczki.
Lud nie wie, co ma o tobie myśleć. Nasze zapasy żywności kurczą się, panie.
Nie. Mm, kurde.
O, możesz na nas liczyć.
No to oni poginą sobie akurat w drodze do naszego zamku.
Dokąd idziemy? Prosta sprawa.
Hehe, prosta, bardzo. No, z taką armią wszystko jest bardzo proste.
Zawsze gotowi.
No, jak już na czerwono mają, to są łatwym celem.
Dokąd tym razem?
Odparliśmy ataki wroga.
O. Bardzo ładnie. Muzyka, jakbyśmy już zwyciężyli.
Powiedz tylko, co mamy zrobić.
Jednak to nie jest koniec.
Możesz na nas liczyć.
Potrzeba nam nowych rekrutów, ser.
Mhm. No tak.
Jesteś nielubiany, mój panie. Tracimy trochę Zapasy w naszym spichlerzu powiększają
Trochę pieniędzy, mój panie.
No.
się, ser.
Lipa.
Zapasy w naszym spichlerzu powiększają się, ser.
Fajnie jakby tu...
Jesteś nielubiany, mój panie.
O, plus pięć. Szybciej mi to wbijajcie, chcę, potrzebuję ludzi.
O!
Łucznicy mi jacyś zginęli?
Mój panie!
Nie, nie, poczekajcie. Tak, jeden. Jeden zginął. Trzeci atak powinien być z tej samej strony. A tu czemu mam tylko dwa? Czemu mi się to zniszczyło? Były trzy chyba. No nie, to jest niesprawiedliwe. To chyba tutaj było. Coś takiego. Ale te, teraz tego nie postawię już. Bo jednego miejsca brakuje. A, no to super. Nie no. Ba- bardzo śmieszna informacja. Bardzo.
Zapasy w naszym spichlerzu powiększają się, ser.
osiemnaście miesięcy, dobra.
Ludzie przybywają do zamku.
No, przybywajcie, przybywajcie szybciej, bo potrzebuję ludu. No, teraz będą szli do swoich prac, więc trzeba poczekać. Szkoda, że tu sklepu nie mam. To bym sobie jakoś poradził. <clears throat> Ale no, jakoś się samemu uda. Pusto, pusto wszędzie, to dobrze. Mogły być w sumie czasem ataki takie niespodziewane, to by też było jakieś utrudnienia, bo chociaż można by było wybrać sobie rodzaj trybu, jakim mamy grać, czyli no, czy jest jakiś ma być ciężki, łatwy, czy jakiś początkujący. Wziąłbym sobie w, w sumie normalny jakiś, ale ja nic takiego nie, ma, nie mogłem wybrać. Hmm.
Czekamy na rozkazy. Potrzeba nam broni, ser.
Łucznicy.
Jakieś polecenia?
Łucznicy są najlepsi dla mnie.
Potrzeba nam nowych rekrutów, ser.
Możesz na nas liczyć.
O, a teraz łuczników trochę. Kilku, nie za dużo. Raczej koło dwudziestu pięciu powinno sobie dać radę.
Potrzeba nam nowych rekrutów, ser.
Możesz na nas liczyć.
No, taka armia powinna starczyć.
Tak, mój władco.
No, oni sobie tutaj jakoś radzą. Żywność tak średnio.
Ludzie bardzo ciebie cenią, mój panie.
Plus trzy. Więc jak będzie plus cztery, to będzie minus jeden.
Ludzie bardzo ciebie cenią, mój panie.
Ale po powoli będzie spadało. Więc oni jeszcze przyniosą yy, trochę tego, trochę jabłek. <clears throat> No i czekajmy sobie za trzecią falą. Jak na razie wszystko się spisuje.
Czekamy na rozkazy.
I idzie po mojej myśli.
Możesz na nas liczyć.
Czekamy na rozkazy.
Gorzej jak teraz mnie zaatakują z drugiej strony, to trzeba będzie iść.
Już tam zmierzamy.
Dokąd idziemy?
Ale to żaden problem.
Potrzeba nam nowych rekrutów, ser.
Możesz na nas liczyć.
No i robimy sobie jeszcze włóczników.
Łucznika już nie potrzebuję raczej.
Możesz na nas liczyć. Zawsze gotowi.
dwudziestu sześciu da, dadzą radę.
Dokąd tym razem? Powiedz tylko, co mamy zrobić.
trzydziestu jeden. Nie no, trzydziestu dwóch niech będzie. Parzysta liczba.
O!
Czekamy na rozkazy. Potrzeba nam broni, ser.
Tak jakoś wolę.
Ruszamy natychmiast.
No ty król, co tu łazisz, król? Proszę mi tu zejść. Idź tutaj, kumplu.
Zwiadowcy donoszą, że silny oddział wojsk arabskich maszeruje w naszym kierunku.
O! Silny. Maszeruję, więc za chwilę będą.
Nasze zapasy żywności kurczą się, panie.
<clears throat> Z żywnością stoimy bardzo źle. Niestety. I co tu zrobić? Niby drewna jest dużo. Więc może drwali.
Praca została wstrzymana.
Dra-, drwali wstrzymuję. Nie potrzebuję ich. Bardziej mi się przyda jakieś wojsko.
Możesz na nas liczyć.
Potrzeba... Arabskie wojska atakują.
Już wyruszamy. Dokąd idziemy?
Atakują. No, ich jest dużo, więc dobrze pamiętałem. Łucznicy to żaden problem. Ci kamieniarze też. Więc, no, kamieniarze są bardzo prosty. Prości. Tak, per-, perfect polish. No, łucznicy zanim dobiegną, już trochę poginą. Zawsze jakiś plus. Oni się dzielą na różne flanki. Tu z, z lewej flanki, z prawej flanki mnie atakują, więc jakoś powinienem dać radę.
Łucznicy w gotowości.
No, jakiś tam damage otrzymują. Niektórzy giną, ale patrzcie na różnicę sił wymiany ognia, moi sobie dają radę.
Mój łuk będzie ci służył.
Co prawda, no, zginęło kilku, ale da, dali radę.
Dokąd tym razem?
No, można ich wypuścić.
Możesz na nas liczyć.
Potrzeba nam broni, ser.
Powiedz tylko, co mamy zrobić. No to... Yy, nie ma sprawy.
No, to atakujmy. Powinniśmy dać radę. Chociaż?
To P S. Możesz na nas liczyć.
Mój panie, twoja popularność rośnie. Wyruszamy. Już tam zmierzamy.
O kurczę.
Potrzeba nam broni, ser.
Możesz na nas liczyć. Dokąd idziemy?
Może poginą.
Jakieś polecenia?
O nie!
Prosta sprawa. Dokąd tym razem?
Wróg przerwał nasze mury.
Powiedz tylko, co mamy zrobić.
Czekamy na rozkazy. Ruszamy natychmiast.
O! Tak, mój władco.
Tak?
O nie!
Możesz na nas liczyć. Możesz na nas liczyć.
Tracimy trochę pieniędzy.
Król da sobie radę, czy nie? Chyba nie da.
Lord jest atakowany.
Oby dał.
Jeszcze tylko trzech. Dasz radę.
Wróg został pokonany.
Jest! Jest! Ledwo co. Jest! Jest! Bardzo ładnie. Uff, kamień serca mi spadł. Już myślałem, że to przegram. I że trzeci raz będę to nagrywał, ale no. Udało się. Ja wam dziękuję za oglądanie. Widzimy się w tej misji, następnej misji czwartej, za dwa trzy dni. Także komentujcie, subskrybujcie, łapkujcie. No i do zobaczenia. Cześć.